Tak jak się wraca. Tak w czapce innej czy koszulce. Różnie to jest. Ale ogólnie biznes is good, no.
It's too much, you know what I'm saying?
Super funk people are ninety-five degrees day. Super funk people are ninety-five degrees day.
Co tam, mistrzu? Słychać u ciebie, mistrzu? <laughs> Ucieka. Jak tam się czujesz po imprezie wczoraj?
Ciężko. O, ciężko.
O której dobiłeś do hotelu?
Nie no, nie pamiętam, o trzeciej gdzieś.
Nie pamiętasz drogi powrotnej? A dobrze się bawiłeś?
Bardzo dobrze.
A pamiętasz w ogóle imprezę?
Super impreza.
A mnie pamiętasz?
Pamiętam.
To przypomnij mi, co, robi, co robiłam, nie?
Szymon mnie tam wziął do domu.
Bo nie wiem.
Nie no, ja to nie pamiętam, co robiłaś.
Jak to ci bark wypadł?
No może robiłem feslide'a na ziemi.
Tam, w klubie.
No.
Nie. Co ty masz za buty, nie?
Ja...
Ale ja...
No, mama mi, mama mi prała ostatnio, nie? Ale po wczoraj wyglądają tak.
Ale wiesz co, ja wróciłam w takich samych butach i musiałam sobie dzisiaj elegancko wymyć, bo miałam takie jak ty, nie?
Jabol mnie złapał za rękę i mi wypadła, nie?
A ja podobno się przewrócił w ogóle jakieś pufy, ej.
No, podobno tak.
Co wy tam jeździliście na pufie na środku tego?
W domu byliśmy u Szymona i tam, tam na jakiejś pupie.
U niego?
Znaczy, znaczy u, u jego panny.
A nie, a przecież na im... Zaraz, u niego pan, a nie ten?
No, jego panna mieszka pod imprezą zaraz.
A, ale nie mi się wydawało, że na pufie tam w klubie.
No, no.